Jesteś popularny, wszyscy cię uwielbiają i jesteś najlepszy na roku? Zapomnij, jesteś zwykłym studentem. Obejrzyj nasz filmik o oczekiwaniach i rzeczywistości na studiach. Na studiach będę gwiazdą koszykówki. 3 punkty! Wow, jest jak nowy Michael Jordan. Franek, jesteś królem koszykówki. Kochamy cię! W rzeczywistości nie jestem taki dobry. Patrzcie, jak rzucam. Franek, wybiłeś okno. Przegryw. Ups, przepraszam. W moich marzeniach nauka jest łatwa. 2 plus 2 równa się 4. Tak, dokładnie 4. Dobra robota, studenci. Jesteście młodymi geniuszami. Ale w rzeczywistości wszystko jest trudniejsze. Jaka jest prawidłowa odpowiedź? No już! O, pyszny banan! Nikt. To proste. Lambda, beta, nu. Co z wami nie tak? Niczego nie rozumiecie, prawda? Na uczelni wszystkie dziewczyny są we mnie zakochane. To dla ciebie, Franek. A to ode mnie. I ode mnie? Wow, tyle wyznań miłości. Jestem najwspanialszy. To dla ciebie, Franku. Dziękuję. Nawet nauczycielka mnie uwielbia. Dostałem 6. Jestem najlepszy. W rzeczywistości też mam powodzenie u dziewczyn. Hej, Franek, pomożesz mi z tym? I mnie. I mi też. Co? To nie są wyznania miłości. To ich testy. Rozwiązałem je wszystkie. Ach, o nie, dzwonek. Jeszcze nie skończyłem. To niedopuszczalne, Franek. To nie fair. Moja szafka jest czysta i schludna. O, pomarańcza. Uwielbiam swoje życie. A w rzeczywistości moja szafka jest jak wysypisko. Tam gdzieś była pomarańcza. Nie, nie. Chodź tutaj. Znalazłam. O, pomarańcza, dzięki. A resztę do szafki.
Hej, pomocy! Moje życie jest straszne. Nareszcie rozdanie dyplomów. Oto twój dyplom, Franku. I walizka pełna pieniędzy, i bilet do szczęśliwego dorosłego życia. Czekaj, nie, to tylko pizza. Idź ją dostarczyć. Oto dorosłe życie. Pa, pa! Kochanie, to twoje śniadanie. Samo zdrowe jedzenie. Dzięki, mamo. A oto klucze do samochodu. Weź mojego Jaguara. Dzięki, tato. To idę na zajęcia.
Bye bye.
Nasze dziecko dorosło. Tak za nią tęsknię. Kochanie, to śmieci. Możesz je wyrzucić wychodząc? Piątka, dzieciaku. Mam cię. Baw się dobrze. Już znikam. Tak, nareszcie poszła na studia. Teraz możemy w końcu robić to, co nam się podoba. Hurra! Koniec zajęć. Franek, proszę, zostań jeszcze na chwilę. Mam dla ciebie propozycję. Musimy porozmawiać o twoim teście. Wow, dobrze. Bardzo cię lubię, Franku. Ten mop cię lubi, Franku. Możesz po zajęciach umyć podłogę? Życie jest ciężkie. Ale jestem senny. Zasypiam. O, ktoś odpływa. Cii, słodkich snów, Franku. Oto twoja ulubiona poduszka. Nie budźcie go, niech Franek odpocznie. Rzeczywistość nie jest taka miła. Ludzie, Franek śpi. Super, przyklejmy go do ławki. I zróbmy śmieszne selfie. Nie budźcie go. Spanie w klasie jest niedopuszczalne. Dostajesz jedynkę. Haha, przegryw. Czas wstawać. Co tu się dzieje?
Bardzo lubię moją koleżankę z klasy. To dla ciebie, Madziu. Wow, dziękuję. Będziemy chodzić na romantyczne randki. Bądźmy razem na zawsze. Kocham cię, Madziu. Rzeczywistość jest inna. To dla ciebie. Mam alergię. O, przepraszam, nie wiedziałem. Dobrze, to dam je kujące LC. O, to dla mnie? To takie słodkie. Znikaj, Madzia. Jestem jego bratnią duszą. Będziemy chodzić na romantyczne randki. Bądźmy razem na zawsze. Kocham cię, Franek. Dzień dobry, uczniowie. Oto mój nowy hit. Wow, nasza nauczycielka jest gwiazdą rocka. Jest taka fajna. Woohoo! Jesteśmy jej fanami. Rzeczywistość nie jest taka fajna. Aha, dzień dobry. Nazywam się pani Nudna. Hej, gdzie moi uczniowie? Przepraszam, zapomniałem moich rzeczy. Uwielbiam siedzieć w klasie, bo mam swoje miejsce VIP-a. Franek, dobrze, że jesteś. Powachlujemy cię. Wygodnie siedzisz? Tak. Kelner, może trochę czerwonego kawioru? W rzeczywistości krzesło Franka nie jest wygodne. Mamy tu kaktusa. Hej, nie udało się. Dlaczego nie przeszkadza mu siedzenie na kaktusie? A, już rozumiem. Franek miał szczęście i kaktus nie trafił. Obliczcie kwadrat kosinusa pi, a dostaniecie dobry wynik. Madziu, rozwiązałaś to! Jesteś geniuszem! Dostajesz nagrodę za bycie najmądrzejszą na uczelni. Gratulacje! Podzielić wynik przez kwadrat okręgu i mamy dobry wynik. Bardzo dobrze, Madzia. Ale po co to liczysz? Madzia jest dziwna. To lekcja geografii. Ups.
Zajęcia na uczelni szybko mijają. Co? Dzwonek? Dopiero tu przyszedłem. Lekcja tak szybko minęła. A w rzeczywistości lekcja się wlecze. Już zrobiliśmy wszystkie zadania. Która jest godzina? O nie, minęło dopiero 5 minut. Podobały ci się nasze oczekiwania na uczelni? Napisz w komentarzu, jakie miałeś ty i jaka była rzeczywistość. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych śmiesznych filmików od Troom Troom.